Witajcie widzowie! Hyundai i dwadzieścia to samochód, który większość z nas kojarzy z Elką na dachu, bowiem w wielu województwach wykorzystywane są one do nauki jazdy albo z samochodem W R C, który mknie po odcinkach specjalnych. No, Hyundai i dwadzieścia wygrał dwa tytuły w dwa tysiące dziewiętnastym i dwudziestym roku. Czy nowa generacja i dwadzieścia odbierze koronę G R Yarisowi, który jest aktualnym mistrzem? Tego dowiemy się pod koniec sezonu Mistrzostw Świata, a dzisiaj opowiem Wam o tym, czy nowa generacja cywilnego Hyundai'a i dwadzieścia jest równie wszechstronna jak jego poprzednicy. Zapraszam na test. Nowy Hyundai i dwadzieścia dość mocno zmienił swoje proporcje, ale to nie za sprawą różnicy w rozmiarach, bo te nie są aż tak duże. Dużym zaskoczeniem może być to, że jest niższy o dwa i pół centymetra, trzy centymetry szerszy i o pół centymetra dłuższy. Ale to, że on zmienił swoje proporcje, to przede wszystkim zasługa sensuous sportiness, jak to pięknie Hyundai nazywa, czyli sensualnej sportowości. W taki sposób jest projektowany nowy Hyundai i dwadzieścia i ta stylistyka sportowości widoczna jest właśnie w tym nadwoziu. Ono ma bardzo dużo takich ostrych cięć, które przeciągają się przez całe nadwozie, sprawiając, że ono się wydaje być dłuższe, bardziej sportowe, bardziej agresywne i moim zdaniem wygląda to naprawdę świetnie. Nie bez znaczenia jest też to, że ten samochód został zaprojektowany z myślą o Europie. Jego produkcja umiejscowiona nie jest w Korei, tylko w tureckiej fabryce Hyundai'a, więc ten samochód ma po prostu trochę bliżej do nas i myślę, że właśnie stylistyka Sensuous Sportiness też w pewnym sensie to oddaje. Ale tą zmysłową sportowość widzimy oczywiście nie tylko na linii bocznej, ale przede wszystkim w przodzie. W przodzie, który jest bardzo agresywnie stylizowany, ma tego ogromnego czarnego grilla, który tutaj w przypadku wersji N-Line ma dodatkowe otwory i taką formę jak flaga w szachownicę. Te otwory to wszystko są przede wszystkim prawdziwe otwory. Cały ten grill jest naprawdę jedną wielką dziurą, wlotem powietrza, który w przypadku silnika turbodoładowanego jest istotny. Tutaj akurat jest inny silnik, o tym opowiem Wam za chwilę. Ale nie tylko sam duży grill tutaj robi to wrażenie sportowości, to też te lampy, które zachodzą daleko na błotniki, sprawiając, że trzy centymetry w różnicy szerokości to jeszcze nie wszystko, ten samochód po prostu wydaje się być taki rozpompowany, agresywny, a przez to, że jest bardzo nisko schodzący przód, wydaje się być jeszcze niższy niż faktycznie jest i robi wrażenie właśnie takiego szybkiego auta, które na przykład zbliża się do nas w lusterku wstecznym. Nie bez znaczenia są tutaj też standardowe dla wersji N-Line LEDowe lampy, które w swoich światłach do jazdy dziennej nadają mu jeszcze takiej dodatkowej rysy. Naprawdę ten samochód może się podobać. Charakter tego samochodu doskonale oddaje też jego tył, który jest też prawdopodobnie najbardziej kontrowersyjną częścią tego nadwozia. Wielu dziennikarzy zwraca uwagę, że są lekko przesadzone te lampy, jak one tak wchodzą tutaj na bok. Mnie się to osobiście podoba, zwłaszcza po raz kolejny w wersji N-Line, kiedy mają one czarne wypełnienie, no i też są LEDowe. Zwłaszcza w nocy wygląda to bardzo ładnie i myślę, że to jest taki obowiązkowy element tego pakietu N-Line. On jest wisienką na torcie całości tych wszystkich czarnych dodatków, które świetnie kontrastują z tym białym lakierem.
Ale lampy to nie wszystko. Sam kształt tego nadwozia, kształt zderzaka, podwójna końcówka rury wydechowej, to wszystko nadaje temu autu niesamowitej takiej właśnie sportowości. I pod tym względem tutaj sto na sto Hyundai trafił naprawdę ze świetną stylistyką. Jedyne, czego brakuje mi w wersji N-Line i to tak bardzo brakuje, to jakiejś lotki tutaj w tym miejscu, bo z boku ten samochód po prostu jest tu za bardzo ścięty. Ewidentnie tu czegoś brakuje, zwłaszcza jak popatrzymy na to, że mamy tu takie fajne trzy skrzydełka, które odprowadzają powietrze, więc jak ich, jakąś taką naturalną ich kontynuacją powinna być tutaj taka lotka, która jeszcze no, z pięć do ośmiu centymetrów mogłaby wystawać, zwieńczając ten tył w, we właściwy sposób. Hyundai i dwadzieścia występuje wyłącznie z silnikami benzynowymi i mogą one mieć pojemność jednego albo jednego i dwóch dziesiątych litra. Co ciekawe, znajdziemy pod maską tego samochodu jednostkę takiego typu, takiej konstrukcji, którą coraz rzadziej spotykamy we współczesnych samochodach. I jest to motor po pierwsze czterocylindrowy w tak małym aucie, a po drugie nie turbodoładowany, a po trzecie bez bezpośredniego wtrysku paliwa, zatem lubiący lepszy power, czyli L P G. I jest to właśnie ten silnik, który widzicie w tym momencie na ekranie. Jednostka tysiąc dwieście osiemdziesiąt cztery konie mechaniczne, bez turbo, zestawiona z pięciobiegowym manualem. Nie dzisiejszy? Nie do końca. Przede wszystkim ten silnik jest niezwykle oszczędny, o czym opowiem Wam podczas wrażeń z jazdy. A po drugie, no to właśnie, jest to jednostka, która jak najbardziej spełnia obecne normy, więc da się dalej tego typu silniki produkować. Drugi silnik to tysiączka trzycylindrowa o mocy stu koni mechanicznych, którą możemy zestawić z sześciobiegowym manualem albo siedmiobiegowym automatem. Tamten silnik do setki rozpędza się w dziesięć i cztery dziesiąte sekundy. Ten potrzebuje trochę nie dzisiejszych trzynaście sekund, ale w dalszym ciągu nie jest to zawali droga, po prostu jest to silnik, który wymaga od nas trochę głębszego wciśnięcia pedału przyspieszenia i zapędzenia wskazówki obrotomierza w wyższe rejestry. Nie wiem, czy określenie sensualnej sportowości Hyundai odnosi również do wnętrza, ale jeśli coś o tym wnętrzu można powiedzieć, to to, że ono na pewno nie jest nudne. Również w tym wnętrzu znajdziemy całą masę atrakcyjnych przetłoczeń, atrakcyjnych stylistycznie detali, jak chociażby to, jak przechodzą boczki drzwiowe w deskę rozdzielczą, jak chociażby te podłużne linie ciągnące się od jednych drzwi do drugich. Tego typu zabiegi, jak właśnie te podłużne linie, które znajdziemy też na boczkach, na maskownicach głośników, sprawiają, że to wnętrze wydaje się być szerokie, przestronne i to pomimo mojego ukochanego czarnego koloru. Jeżeli chodzi o jakość tego wnętrza, to też nie można mieć tutaj żadnych zastrzeżeń. Jest to segment B, więc oczywiście tu wszędzie jest plastik, jest wszędzie twardo, ale to nie jest taka twardość bardzo tania, to nie jest twardość, która byłaby podatna właśnie na jakieś zarysowania. Na dodatek nie mamy tutaj praktycznie elementów na wysoki połysk, poza może fragmentem panelu klimatyzacji. To wszystko jest takie, że nie będzie na tym zbytnio widać brudu. No teraz jest oczywiście ostre słońce, więc ten kurz siada.
W wersji N-Line mamy trójramienną kierownicę z N-eczką na dole, przeszytą czerwonym przeszyciem. Zresztą tych czerwonych akcentów, jak widzicie, też jest wiele na nawiewach, na przełącznikach od klimatyzacji, na siedzeniach. To się szczególnie mojej córce spodobało. Dziwić może ten czerwony akcent na lewarku, on powinien być tutaj na górze kierownicy, ale przecież idealnie być nie może, zawsze do czegoś można się przyczepić. Jak popatrzycie na guzikologię tego samochodu, to też wszystko jest dość ładnie rozplanowane, dość ergonomicznie. Pod prawą częścią kierownicy mamy sterowanie ekranem, mamy sterowanie asystentami jazdy, pod lewą mamy sterowanie radiem i telefonem. Mamy fizyczny panel klimatyzacji automatycznej, w tym przypadku jednostrefowej. Mamy kilka fizycznych przycisków przy tym prostszym układzie infotainment, bo jest jeszcze większy ekran, który wtedy zachodzi nam bardziej tutaj na szerokość i u dołu są wtedy też dotykowe, ale jednak osobne przyciski. Mamy gniazdo dwanaście woltów, mamy dwa gniazda U S B, w tym przypadku grzane fotele, czujniki parkowania z tyłu. Z tej strony mamy wyłącznik kontroli trakcji, podgrzewaną kierownicę. Fajna rzecz w tych okolicznościach przyrody, które widzicie na polu, na zewnątrz, chociaż tutaj w sumie faktycznie na polu. W przypadku, kiedy zamówimy sobie Hyundai'a i dwadzieścia z wirtualnym kokpitem, otrzymamy w tym samochodzie zegary, które mogą mieć cztery różne motywy wyświetlania. Wygląda to całkiem ciekawie. Możemy wybrać motyw A, który moim zdaniem wygląda trochę jak w Lanciach, taki elegancki biały. Motyw B, ten chyba większość osób wybiera, taki karbonowy z czerwonymi akcentami, on pasuje do tej wersji N-Line. Motyw C, który mnie osobiście najbardziej przypadł do gustu, on jest taki niebieskawo-zielony, taki morski, spokojny. I ostatni motyw, motyw totalnie kosmiczny, motyw takich sześcianów. I tutaj obroty i prędkość są wyświetlane cyferkowo. Dosyć ciekawa sprawa. Ja osobiście wybieram, tak jak mówiłem, motyw C. Przy zerze, które jest w tym momencie na wysokości wskazówki prędkościomierza, jest to zero trochę większe. Jak się jedzie szybciej, to się powiększa. Spróbuję Wam to pokazać. Podnieśmy obroty. O, widzicie, ta jedynka się zwiększa. Zwróćcie też uwagę na przebieg. dwadzieścia dwa tysiące czterysta w tym momencie. To jest bardzo dużo jak na samochód prasowy. Ja zawsze to powtarzam, to należy liczyć razy cztery, żeby realnie oddać zużycie samochodu, który eksploatujemy sami. I tutaj nic nie trzeszczy, tutaj nic nie wydaje żadnych dźwięków. Naprawdę jakość spasowania również w tym samochodzie robi duże wrażenie. Przejdźmy sobie teraz jeszcze przez schowki. W drzwiach mamy niezbyt duże kieszenie, ale za to miejsce, w którym spokojnie zmieści się butelka wody. Pod głównym panelem mamy tutaj jeszcze całkiem sporą dodatkową skrytkę. Dwa uchwyty na kubek, podłokietnik regulowany na długość, w którym jest dodatkowy schowek.
Taka sama kieszeń oczywiście z drugiej strony i schowek przed pasażerem też całkiem przyzwoity, nie mały, nie duży, powiedziałbym taki w sam raz. Zanim jeszcze przejdziemy do kolejnej części testu, zwróćcie uwagę na oświetlenie, którego jest tutaj sporo. Mamy dwa punkty świetlne z przodu i coś, czego mi często brakuje, osobne oświetlenie tylnej części auta. Przy tym czarnym wnętrzu zdecydowanie się przydaje w nocy, nie jest w Hyundaiu ciemno. Przy moim metrze osiemdziesiąt wzrostu znalezienie miejsca w segmencie B nie stanowi już żadnego wyzwania, ale co też istotne, mój ojciec, który jest o dziesięć centymetrów wyższy, również bardzo dobrze czuł się w tym Hyundaiu, również wygodnie sobie usiadł w tych opcjonalnych, należących do pakietu N-Line fotelach. Fotelach, które są lekko kubełkowe, które mają regulację na wysokość, które można jeszcze sporo odsunąć do tyłu. Ja w tym momencie nawet nie jestem w stanie wycisnąć sprzęgła do końca. Natomiast kiedy usiądę sobie prawidłowo, jest mi tu bardzo wygodnie, wszystko mam pod ręką. Kierownica oczywiście również regulowana jest w dwóch płaszczyznach. No i tak to ja mogę jechać. A jak zmieszczę się sam za sobą? Coraz częściej przekonuję się, że ilość miejsca z tyłu w samochodzie segmentu B to również nie jest już wielki wyczyn, żeby przy metrze osiemdziesiąt wzrostu była wystarczająca. Nie dotykam kolanami do siedzenia, do oparcia siedzenia przedniego, mam tu dużo miejsca. Pomimo tego, iż fotel jest maksymalnie obniżony, bez problemu też wkładam tutaj nogi w takich wiosenno-jesiennych butach, chociaż dzisiaj powinienem był ubrać zimowe. Nie znajdziemy tutaj żadnej dodatkowej strefy klimatyzacji, nie ma też dodatkowego nawiewu, jest tylko jeden port U S B. Natomiast cała reszta wnętrza jest w zasadzie analogiczna jak z przodu, tutaj wszędzie jest plastik, ale jest to tak samo atrakcyjnie wystylizowane. Również znajdziemy tutaj ten motyw tych podłużnych linii, wygląda to fajnie, a z tyłu siedzi się po prostu wygodnie. Zobaczmy jeszcze, ile miejsca będzie w bagażniku. Hyundai i dwadzieścia to kolejny samochód w segmencie B, który mierzy już ponad cztery metry, zatem nie powinno dziwić to, że i z przodu, i z tyłu mamy dużo miejsca i nie powinno dziwić też to, że całkiem spory jest też bagażnik tego samochodu. W podstawowej konfiguracji mierzy on trzysta pięćdziesiąt litrów, a po złożeniu tylnych oparć aż ponad tysiąc sto, zatem jest to już całkiem przyzwoita, kompaktowa wręcz wartość. Pomyślałem ostatnio, że pokazywanie bagażników pustych to nie jest do końca dobry sposób na oddanie ich faktycznej wielkości, dlatego od tego testu począwszy będę wykorzystywał mój plecak ze sprzętem dla oddania proporcji. Po pierwsze, to jest dosyć spory plecak i zwróćcie uwagę, próg załadunkowy też jest wysoki, on jest wyższy niż w większości samochodów, które do tej pory testowałem. Nie mamy tu żadnej podwójnej podłogi ani nic podobnego, ale mamy całkiem sporo haczyków, bo mamy tu jeden, tam na dole drugi uchwyt, o, z tej strony go będzie lepiej widać, drugi uchwyt, do którego możemy zaczepić jakąś siatkę. Tutaj oczywiście też haczyk, jedno źródło światła, półkę tylną, którą jak sobie odepniemy, to bez problemu możemy ją schować w ten sposób za oparciami. Dzięki temu możemy tutaj postawić coś nieco wyższego, chociaż oczywiście ten ścięty tył nie ułatwi nam włożenia tutaj na przykład świątecznego drzewka.
Jeżeli już wrócimy z półką na swoje miejsce i na przykład przerzucimy na nią plecak, to pod podłogą znajdziemy tutaj koło dojazdowe. No i jest tu wepchnięta gaśnica, bo jest ona za krótka, żeby trzymać się tego uchwytu. Ten uchwyt możemy wykorzystać w takim razie na coś innego. Nie ma tu jakichś nadzwyczaj dużych ilości simply cleverowych dodatków jak w innych markach, ale praktyczność jest na takim poziomie, który myślę jest wystarczający. Zdecydowanym plusem tego samochodu jest jego wygląd. Jest bardzo ładny, ale w segmencie B mamy coraz więcej ładnych samochodów, chociażby Peugeot dwieście osiem czy wspominany na początku testu nowy Yaris. Nieco przestarzały jest za to wygląd głównego menu systemu inforozrywki. Bardzo wygodne są opcjonalne fotele będące częścią pakietu wersji N-Line. Na minus należy policzyć to, że automatyczna klimatyzacja ma tylko jedną strefę. Silnik tysiąc dwieście jest nadzwyczaj oszczędny. trzysta kilometrów, z czego większość po mieście i wynik sześć cztery to naprawdę dobry wynik. No dobrze, ten silnik jest oszczędny, ale za to zdecydowanie za słaby jak na dzisiejsze czasy. Hyundai i dwadzieścia ma jeden z najlepiej i najpłynniej działających systemów start-stop ze wszystkich aut, jakimi jeździłem. Za to przy tych siedemnastocalowych kołach zawieszenie potrafi nieprzyjemnie dobijać na nierównościach lub progach zwalniających. Zanim ruszymy na wrażenia z jazdy, to jeszcze podniosę trochę fotel i opuszczę do tyłu, żeby zrobić test Kamila. W tym momencie jestem mile zaskoczony, bo fotele są lekko kubełkowe, więc one tutaj trzymają na boki, ale pomiędzy siedziskiem i oparciem praktycznie nie ma progu i jest to pozycja jak najbardziej wygodna do spania. Także i dwudziestka zalicza test Kamila, a my ruszamy na wrażenia z jazdy. Omówienie wrażeń z jazdy zacznijmy od, e, omówienia działania układu kierowniczego, który jest nadzwyczaj precyzyjny, bardzo szybko reagujący, nawet na minimalne ruchy kierownicą samochód od razu zaczyna myszkować. Jest to na pewno częściowo zasługa tych siedemnastocalowych kół, e, pakietu N-Line, ale nie zmienia to faktu, że na pewno warto o tym powiedzieć. Jak mówimy o kierownicy, to pomówmy też o wspomaganiu jej, bo to jest elektryczne i tutaj pomimo szerokich opon jest ono po prostu trochę za mocne, przez co to, co kierowca odczuwa, jak chodzi o to, co dzieje się na styku opon z asfaltem, mogłoby być troszeczkę bardziej precyzyjne. Jak mówimy o kierownicy, to warto powiedzieć też o drugiej rzeczy, którą kierowca bardzo często dotyka, o lewarku. Ma świetną gałkę zmiany biegów, jest bardzo wygodnie leżący w dłoniach, ale jego drogi prowadzenia są bardzo, bardzo długie. Jednocześnie, pomimo tych długich drog prowadzenia, jest on bardzo precyzyjny. Nawet szybkie zmiany biegów nie powodują tutaj żadnych problemów. Skrzynia zawsze wie, o jakie przełożenie nam chodzi, zawsze szybciutko je jesteśmy w stanie zapiąć, co też wpływa pozytywnie na dynamikę jazdy tym samochodem. Dynamikę, która, umówmy się, przy silniku osiemdziesiąt cztery konie w wersji usportowionej, w wersji N-Line nie jest rewelacyjna. Ten samochód szybciej widzi górę czasami niż kierowca. Oczywiście osiemdziesiąt cztery konie to jest dość do samochodu miejskiego, ale tutaj zakładamy, że mamy do czynienia z wersją N-Line, z wersją, która jest usportowiona, więc chcielibyśmy dostać troszeczkę więcej. A tu, żeby było więcej, no to trzeba pogonić go wysoko i w tym momencie przy zmianie biegów często następuje takie wzduszenie, tak jakby elektronika obcinała nam troszeczkę moc. Efektem czego, żebyśmy faktycznie mieli takie płynne dostawanie tej mocy, to goniąc go już w te wysokie rejestry obrotowe, trzeba po prostu nie zdejmować nogi z gazu, tylko kopnąć w sprzęgło, przerzucić bieg, a skrzynia naprawdę bez żadnego zgrzytu, bez żadnego zastanowienia wepnie nam ten kolejny bieg i pozwoli dalej cisnąć tego maluszka. To tysiąc dwieście, e, takie japońskie w swojej charakterystyce, bardzo lubiące te wysokie obroty i wtedy naprawdę dające sporo satysfakcji z tego, jak rozwija się prędkość. Spróbujemy to zrobić. Tutaj jesteśmy teraz poza terenem zabudowanym, więc dwójka. Ciągniemy do wysokich obrotów, gaz w podłodze, sprzęgło trójka, popatrzcie się, fantastycznie naprawdę przyjmuje ta skrzynia biegów, to jest jej bardzo duża zaleta. Ale to dalej nie jest samochód sportowy, to jest samochód, który ma ładnie wyglądać, pod tym względem on się świetnie w tym pakiecie N-Line odnajduje. No i jednocześnie jest dosyć oszczędny, bo nawet tak jak teraz ruszyłem na, na dzisiejsze nagranie, mimo że już ustawiałem samochód kilkakrotnie do zdjęć, to on cały czas jest poniżej ósemki, cały czas spada, a to średnie sześć cztery, które widzieliście podczas nagrywania opisu wnętrza, jest po prostu bardzo łatwe do utrzymania. To nie jest jakiś wynik, który tutaj wymagał ode mnie spokojnej, delikatnej jazdy. On po prostu tyle spala. Mało tego, mój tata wracał tym samochodem z Warszawy, jeżdżąc w bardzo podobny sposób jak ja, zgodnie z przepisami, nawet ciut poniżej. Udało mu się po dojechaniu do Krakowa mieć wskazanie pięć i pół litra. Zatem z trasy Hyundai i dwadzieścia jeden dwa osiemdziesiąt cztery konie potrafi się zmieścić w pięć i pół litra. To jest bardzo dobry wynik jak na samochód, który jest naprawdę całkiem sporym autem segmentu B. Zanim przejdziemy jeszcze do omówienia kolejnych aspektów związanych z jeżdżeniem tym samochodem, pozostańmy jeszcze chwilę w tym układzie jezdnym, w tej przyjemności z jazdy, bo tutaj warto wspomnieć o takich rzeczach jak o prowadzeniu się w zakrętach. Mamy tutaj siedemnastkę, mamy tutaj szeroką oponę, no i to sprawia, że ten samochód jest całkiem nieźle przyklejony w zakrętach, on się całkiem nieźle w tych zakrętach trzyma. Na to wpływ ma na pewno też duży rozstaw kół na obydwu osiach. Ten samochód jest po prostu stabilny, pewny, bardzo dobrze się prowadzi. Jak na wersję, która nie jest N-ką, która jest tylko N-line'em, czyli tak naprawdę jest tu seryjne zawieszenie. Przejdźmy teraz do tych dalszych aspektów. Zacznijmy od widoczności. Boczne lusterka są bardzo duże, są dosyć długie. Lewe jest sferyczne, więc dają nam dobry ogląd na to, co dzieje się za samochodem. Środkowe lusterko też bez problemu obejmuje tylną szybę. Jak chodzi o parkowanie, brakuje tutaj czujników parkowania z przodu, przez co jeszcze biorąc pod uwagę ten mocno spadający, taki trochę mazdowaty ten przód, no to trzeba się przyzwyczaić, gdzie on się kończy. Natomiast z tyłu czujniki są i z tyłu jest też kamera cofania. Kamera która może nie jest jakiejś super jakości, ona w nocy jest dość mocno zaśnieżona, ale z drugiej strony ja już to kiedyś przy jakimś teście mówiłem, chyba w Alfa Romeo Giulia, że to nie jest najważniejsze. Ważne, że w ogóle tą kamerę mamy, co i tak, biorąc pod uwagę całkiem niezłe przeszklenie tego nadwozia, nie jest jakoś super niezbędne, ale fajnie, jak już w dzisiejszych czasach w samochodzie ją mamy. Wyciszenie to jest rzecz, do której niektórzy koledzy moi po fachu się przyczepiali w tym samochodzie. Dla mnie segment B to zawsze jest dalej segment B. Nie ma co tutaj szukać jakichś luksusowych wręcz poziomów wyciszenia. Jest całkiem nieźle. Tu znowu szeroka opona daje trochę więcej hałasu. Tutaj jest też to, co w plusach i minusach słyszeliście. Tu potrafi dobić zawieszenie takim zadudnieniem. To nie to, że ono jest jakoś zużyte. Tu mając te dwadzieścia dwa i pół prawie tysiąca przebiegu, to jest dalej bardzo cichy samochód. Tu się nic nie tłucze w sposób nieprzewidywalny, tu się nic nie tłucze we wnętrzu, też nie ma żadnych zgrzytów, skrzypień. Jest spasowanie, jest wszystko ok. Może mogłoby być minimalnie ciszej, ale chyba bym na to nawet nie zwrócił za bardzo uwagi w tym segmencie. Pogoda w tym tygodniu jest dość szalona. W piątek zaczęło sypać śniegiem. Ja czekałem, licząc na to, że w niedzielę będzie lepiej. Tymczasem w sobotę dalej sypało i tak dzisiaj w tej zimowej scenerii jeżdżę, więc nie mam wam nawet za bardzo jak pokazać, bo śnieg odbija jeszcze bardziej to słoneczne światło. Jak dobre są tutaj światła? Znaczy dobre to może jest niewłaściwe określenie, one są prawidłowe, poprawne. Mamy tutaj światła L E D, które dobrze oświetlają drogę. W przypadku drogowych mogłyby trochę większy zakres oświetlać, ale nie są złe. No i L E D to są L E D, to są światła, których chyba w żadnym samochodzie jeszcze nie krytykowałem i tutaj na pewno na to nie zasługują, żeby je skrytykować. Na koniec jeszcze powiedzmy sobie o asystentach jazdy, których Hyundai daje tutaj bardzo dużo już w podstawowej wersji i oni potrafią być bardzo irytujący, zwłaszcza asystent pasa ruchu, który po prostu szarpie kierownicą i to jest aż nieprzyjemne. Podobnie jest z asystentem antykolizyjnym. Zdarza się, że jadąc, mając jeszcze dosyć dużą odległość do poprzedzającego samochodu, hamując do skrzyżowania ze światłami, hamujemy sobie spokojnie, tak w sposób bardzo zaplanowany, skoordynowany, na pewno bezpieczny, a tutaj zaświeca się nam, że zbliża się pojazd i samochód zaczyna jeszcze gwałtowniej hamować, szarpiąc nami, co nie należy do przyjemności. Nowy Hyundai i dwadzieścia wyróżnia się z tłumu swoją stylistyką, tym wszystkim, co dynamicznie go rysuje, sprawia, że może się podobać. Na dodatek Hyundai już w podstawowej wersji oferuje całkiem niezłe wyposażenie, zwłaszcza to z zakresu bezpieczeństwa. Ale coś się jednak zmienia w tych samochodach z Korei. One nie są już nudną jakością za rozsądną cenę. To znaczy, nie zrozumcie tego źle, tutaj dalej jest bardzo dobra jakość, jakość spasowania, jakość materiałów, jakość wykończenia. Tyle tylko, że tu już nie jest nudno. O tym chyba ten test Was przekonał. No ale przede wszystkim tu już nie ma rozsądnej ceny. Samochody z Korei nie kosztują już mniej niż ich europejscy konkurenci.
Tutaj, jeżeli popatrzymy na tą wersję, to N-Line kosztuje bazowo z tym silnikiem siedemdziesiąt osiem tysięcy. Po dorzuceniu automatycznej klimy, którą mamy tu na pokładzie, robi się z tego osiemdziesiąt. A jeżeli spróbowalibyśmy skonfigurować sobie nowe i dwadzieścia tak, jak mówiłem Wam w teście Skody Fabii, czyli weźmiemy wersję średnią wyposażenia, sto koni mocy minimum i automatyczną klimatyzację, to trafimy na wersję Modern z pakietem Cool. Wersja Modern to jest siedemdziesiąt cztery tysiące, pakiet Cool dwa tysiące i ja bym do tego obowiązkowo dołożył jeszcze za dwa tysiące dwieście złotych światła L E D. One naprawdę dobrze świecą, a przede wszystkim one świetnie wyglądają, dodają bardzo charakteru temu przodowi. No i to sprawia, że ten samochód już w tym momencie kosztuje nas siedemdziesiąt osiem tysięcy, praktycznie tyle co N-Line. Dlaczego więc nie N-Line? Ano dlatego, że w N-Line mamy tylko i wyłącznie czarny środek, w wersji Modern dostaniemy jasny środek i czteroramienną kierownicę, co dla mnie byłoby decydującym. I co summa summarum sprawia, że pomimo iż ten samochód wtedy kosztowałby już ciut więcej niż średnia dla tego typu wersji w tej klasie, to dla mnie i dwadzieścia jest atrakcyjną propozycją, na co wpływ oczywiście ma też jego uczestnictwo w W R C. A jakie jest Wasze zdanie na temat nowej i dwadzieścia? Napiszcie o tym w komentarzu, pamiętajcie o kciukach w górę, o subskrybowaniu Motopasji Kamila i do zobaczenia w kolejnym teście.